Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja MWK i jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie będziemy oglądać różne filmiki z Minecrafta, dlatego na starcie koniecznie zostaw łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, a my przejdźmy do oglądania. Okej, więc jak możecie zauważyć, Steve jest tutaj na jakimś świecie i będzie coś budował za pomocą soul sanda, gąbki oraz wiaderka z wodą. Co to takiego będzie? To jest dobre pytanie, ale ewidentnie tutaj dał soul sand, zalewa tą dziurę całą wodą, no dobra, i co tutaj się ciekawego wydarzy? Bo to jest pewnie jakaś ciekawostka. Okej, mamy coś a la windę, no wiadomo, i teraz daję gąbkę i pa, gąbka usunęła wodę, ale tylko w oku. O kurde, ale zarąbiste. Ty! Co, i ta winda będzie normalnie A nie, co? Co? Czy on zrobił właśnie lewitującą wodę? O co chodzi? Yo, yo! Ej, dobra, to jest za grube, widzowie, nie? Ewidentnie, czy wy widzicie, co on zrobił? No jestem w szoku, nie powiem, że nie. Oho, dobra, teraz się Steve znajduje na pustyni i co tutaj ciekawego zrobi? Daje szkło i aha, będzie robi klatkę dla kurczaka, jak sami możecie zauważać, bo jest dispenser, jest tutaj wajcha i zespałnił tutaj kurczaka i go zamknął, no dobra. Teraz daje tutaj diamond, o kurde, i odpali to. Ej, co tu się wydarzy? Uwaga. Yo, kurczak zrobił się cały diamentowy. Co jest? I co? I jak go pokona, to wypadną z niego diamenty? Tak! Wypadły z niego diamenty! Ej, dobra, te filmiki są coraz mocniejsze, nie? No dobra, tym razem Steve buduje coś w nocy. Aha, daje łóżko i respi tutaj villagera. I ten villager pewnie zaraz pójdzie spać. Zgadza się? Nie, nie poszedł spać. Ej, czemu on nie poszedł spać? Dobra, poszedł spać. Teraz wokół tego villagera buduje tutaj, jak sami możecie zauważyć, kolejkę, którą aktywuje za pomocą bloków redstone'owych i wokół jakby tego łóżka zrobił taką... O nie gadaj! O nie gadaj! Ej, to jest porąbane, że na wersji bedrockowej można ukraść villagera normalnie z łóżka. Serio, w sensie to jest porąbane. Ej, co jest? Co jest w ogóle? Ej! Dobra, mocno, mocno. Oho, co tym razem? Mamy tutaj dispenser, mamy tutaj małego zombiaczka. Okej. I do dispensera daje głowę. Czy on mu ubierze tą główkę? Ej, nie gadaj. A, już myślałem, że on ją ubierze. Ewentualnie coś nie zadziałało, bo chyba to nie tak miał być. Albo, no właśnie, to musi być tutaj na dole. No dobra, w takim razie zabudowuję go jeszcze raz i wrzuca tutaj główkę i teraz to odpala. I czy ten villager ubierze... Yo! Yo! Co to jest w ogóle? Ej, czy wy to widzicie? On ubrał główkę i teraz ma ogromną głowę i małe ciałko, bo to jest baby zombie. Ej, dobra, porąbane, nie? Ej, mega niecodzienny widok, no umówmy się, czy wy to widzicie? Ej, porąbane. Co, jak go pokona, wypadnie z niego główka? Nie wypadła. Lol. Oho, dobra, Steve ze swoim kumplem, jak możecie zauważyć, grają w Minecraft. Postanowił jeden z nich rozwalić świnkę i ją normalnie rozwalił i pa, znaleźli wioskę villagerów. Okej. I co w tej wiosce? <laughs> Okej, dobra, trochę się poryłem. Co oni tutaj zrobią? No standardowo zabierają wszystko, co wartościowe, czyli zaczynają od jedzenia, no bo wiadomo, że wbijacie do farmy i bierzecie żarcie, nie? No ale dobra, okej, czy on właśnie rozwalił marchewkę i z tego wypadł rotten flesh? Okej, dobra, to jest mega dziwne. Wytyfy. Czemu zamiast marchewek rośnie rotten flesh na farmie villagerów w wiosce? No mam nadzieję, że zaraz się przekonamy, o co tutaj chodzi, ale ewidentnie coś z tą wioską jest nie tak. No dobra, i co w związku z tym, że znalazł ten rotten flesh? Ta wioska jest nawiedzona? Tak, ta wioska jest nawiedzona. Można było się domyślić, że tutaj będzie coś nie tak i to jest naprawdę grubo coś nie tak. Wow! Herobrine z ogromnymi kłami! Oj, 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 oj. No to nie skończyło się na pewno happy endem. Oho, znowu jesteśmy na wersji bedrockowej i znowu będziemy mieli tutaj jakąś ciekawosteczkę, więc jak sami możecie zauważyć, Steve odpala tutaj portal do endu, a nie, jeszcze nie odpala, na razie daje dźwignię. A, czy on będzie pokazywał nam, że te wszystkie rzeczy jakby lewitują po odpaleniu portalu? No myślę, że chyba każdy o tym wie, nie? Że takie rzeczy się dzieją w Minecraft. Bardzo dużą ilością rzeczy tak można robić. Nie tylko dźwignię, ale właśnie tory, pochodnie, no wszystko, co w zasadzie znajduje się w jego ekwipunku, to tak naprawdę zadziała, nie? Pa, i normalnie można ją klikać. Oho, dobra, tym razem mamy tutaj chyba Seeda. Tak, będzie to Seed. Więc jak chcecie sobie go sprawdzić, macie tutaj numerki, możecie przepisać. A Steve tworzy właśnie świat, na którym się teraz pojawił i uwaga, co tutaj ciekawego zobaczymy. Dobra, teleportuje się na kordy, okej. Mega daleko w sumie, 3000 kratek. No i co, i mamy tutaj wieżę pillagerów i co w niej jest takiego niesamowitego? A, że jest na wodzie i zaraz obok niej mamy świątynię dżunglową i tu drugą świątynię dżunglową. Ej, co? Dwie świątynie dżunglowe w zasadzie nie położone w dżungli, tylko na wodzie. Czy to jest biom dżunglowy, bo widać jakby po tym, że rosną melony i drzewa, ale sam fakt jakby, o co tutaj kaman? Ej, dobra, turbo mocne, nie? Nie dość, że dżungla, to jeszcze mamy pustynię z kaktusami. Ej, dobra, porąbane. Dobra, co my będziemy mieli w tej skrzyni? Mamy stone'a, mamy, słuchajcie, płotki i mamy jajko spawnujące, nie do końca wiem co, bo nie przeczytałem, a tak z widoku to, no, nie pamiętam. Ale nieważne, bo zaraz i tak się dowiemy. On tu buduje, Steve'ek, jakąś dziwną... Okej. Aha, dobra, to są, słuchajcie, nietoperze. Ty, ile on ich respi w ogóle, yo! O co chodzi? Czemu on to tak robi? Okej, chodzi o to, że zrobił koło w Minecraft, ale patrzcie, jakie to jest czarne, nie? Ej, serio, jak czarna dziura wygląda i co? I wow! No dobra, w sumie nie wiedziałem, że da się tak zrobić. Znaczy, można było się domyślić, szczerze mówiąc. No dobra, co tym razem? Kolejna skrzynka, a w niej mamy łódeczkę. No dobra, czyli będzie tutaj, słuchajcie, pływane. No i co? I Steve się wrąbał do niej. Aha, ale to nie o to chodzi, bo on daje... Czekajcie, bo ja chyba nie do końca Kumam, co on chce nam pokazać. Kiedy wszedł w tą łódkę, to był z tamtej strony. Aha, a teraz w ogóle wszedł w łódkę, pływając, jest mega niecodzienny. Czy wy to widzicie? <laughs> Porąbane, serio, nie? Ej, on z tego wyjść nie może, wytyfy. Dobra, co będzie w tej skrzyni? Bo tyle skrzynek w tym odcinku. Okej, mamy łóżko, mamy, słuchajcie, villagera i mamy potkę na widzenie w nocy. No dobra. On daje tutaj villagera na lód, no ciekawe. Aha, i będzie chciał dać jakby łóżko pod wodą. Ej, czy villager pójdzie w kimę? Nie gadaj, że villager pójdzie w kimę. Nie, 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 serio? Serio poszedł w kimę pod wodą. Yo, co jest? Ej, to jest porąbane, autentycznie. Patrzcie, mamy śpiącego villagera pod wodą. <laughs> Czego ja oglądam te filmiki? Naprawdę, często się zastanawiam, nie? O, dobra, tu będzie coś budowane, bo jak możecie zauważyć, są skrzyneczki. Aha, będzie porównanie. Dobra, gdzie się otwierają skrzynki, a gdzie nie. Schodki i slaby to wiadomo, że się otwierają, to chyba każdy wie, a przez blok się nie otworzą, tak? Chyba o to chodzi. No tu się nie otwiera, tu się otwiera. Też się nie otwiera? Aha, bo to jest bedrock, okej. Na wersji javowej by się otworzyły przez slaba. Tak mi się wydaje. Nie, no tak, na bank. Okej, no ale bedrock to są inne zasady gry i tutaj tylko przez schodki. Takie info macie. Oho, mamy nagranie jakiś z kamer. Jest wioska villagerów i do tej wioski przyszła wiedźma, która zatruwa plony. O kurde, czy wy to widzicie? I jeszcze się śmieje. Yo, okej. I jak możecie zauważyć, teraz mija noc, robi się dzień. Te wszystkie plony, które tutaj są, zaczynają rosnąć. Teraz villager je po prostu zbiera. O nie, o nie, to jest bardzo zła informacja. Bardzo zła informacja, bo coś czuję, że tego villagera opęta. Czy mam rację? Zaraz się przekonamy, bo Steve, jak możecie zauważyć, właśnie wkracza do tej wioski i w ogóle pada deszcz. Oj. Pogoda nie dopisuje, ewidentnie. I patrzcie, ej, to jest rozwalone normalnie. Oj, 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 oj. Mamy tu ziemniaki, mamy dziury normalnie w dachach domku. O człowieku, co jest? Dobra, to jest porąbane autentycznie, nie? Serio. Ale jakby on idzie dalej i patrzcie, idzie tam, gdzie prowadzą go plamy. Oj, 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 ja nie chcę wiedzieć, w co się zamienił ten villager, który zjadł te ziemniaki, nie? Bo ewidentnie porozwalał swoich kolegów z wioski, więc no niezbyt fajnie, no ale dobra, on idzie dalej i no spotyka same nieprzyjemne rzeczy. Czy w tym domku spotka tą postać, która za tym stoi? Uwaga, w tym domku jeszcze nie, ale uwaga, wow, okej, mamy, yo, Endermano villager to był i jeszcze na dodatek, o kurde, przerąbane. Dobra, co tym razem? Pokaż mi, Steve, zaskocz mnie. Uwaga, mamy tutaj blok diamentu, blok jakby slabów stone'owych, mamy jeszcze do tego item frame'y, świecące i nieświecące, no okej, dobra, z tej strony daję wszystkie świecące i do nich daję sobie, słuchajcie, diamentowe bloki. Po co? Nie mam pojęcia, ale zaraz pewnie się przekonamy, więc tutaj wszędzie to dał i teraz, aha, teraz dał obrazy i jak możecie zauważyć, te obrazy normalnie prześwitują przez te frame'y z diamentowymi blokami. Ej, yo, turbo mocne jakieś. Ale ja chyba wiedziałem, że coś takiego da się zrobić w sumie. Oho, dobra, mamy tutaj end portal robiony, jak sami właśnie widzicie. I co tutaj będzie się działo, bo po itemach ciężko stwierdzić, co tu się wydarzy, bo chłop ma... Ej, czekajcie, bo on daje pistony tutaj odpalone. Okej, i odpali portal. Ej, czy te pistony znikną? Ej, powinny chyba zniknąć. Dobra, uwaga, zaraz się dowiemy. Odpala portal elegancko. Pyk, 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 dobra. I został odpalony i patrzcie, to zostało w miejscu, w jakim jest. Ojo. Okej, teraz leci mega wysoko i za pomocą lunety będzie patrzył na ten portal. Co jest? Co jest? Normalnie widać portal. A jak zejdzie na dół, to są, słuchajcie, pistony. Ej, dobra, porąbany bug, serio. W sensie, nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje w Minecraft, nie? A, i normalnie go przeteleportowało. Yo, a tam były przecież pistony, to nie powinno. Oho, znowu mamy seed. Dobra, pokazuj mnie ten seed. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj będzie ciekawego się działo. Uwaga, mamy tutaj numerację, możecie sobie ją oczywiście wkleić, jeżeli macie taką ochotę. Steve się pojawił już tutaj na świecie i uwaga, czy będzie teleportował się na jakieś kordy? Oczywiście, że tak, zawsze tak się dzieje i w tym przypadku też, więc teleportuje się na te koordynaty i pa! Rozwalona wioska villagerów! Ojo! Ej, dobra, jeszcze chyba nigdy nie widziałem rozwalonej wioski villagerów w Minecraft i lewitujących pochodni! Ej, dobra, ten seed jest ewidentnie nawiedzony, widzowie, nie? Generator map po prostu oszalał, jak sami widzicie, i zniszczył biednym villagerom wioskę, w której sobie mieszkają. No, mega kiepsko, co by nie mówić. Ale oczywiście to wszystko przez tą kopalnię, która znajduje się właśnie na tym biomie. No ale tak czy siak widok mega niecodzienny. O, i tu mamy na wierzchu w ogóle spawner, co jest? Ty, mocno. Oho, mamy tutaj Steve'a, który zbiera melony. Meloniksy w Minecraft. No dobra, po co mu te melony będą? Nie mam bladego pojęcia. Czy właśnie świnia stała piorunem i zamieniła się w creepero świnię? Ej, nie gadaj, że ona wybuchnie. Ona wybuchnie, pa! Co jest? Co tu się wydarzyło w ogóle? Ej, dobra, to było za mocne, serio, nie? Dobra, teraz Steve rąbie sobie drewno, elegancko. Ej, coś tutaj jest z obsydianu, w ogóle jakaś konstrukcja. Co to jest za konstrukcja? W sensie, do czego ona służy? Patrzcie. Yo, a wiem co, dobra. Będzie pokazywał, że można za pomocą łódki przejść przez obsydian, tak, tak. I oczywiście na wersji javowej, bo to działa na wersji javowej, więc możecie sobie zrobić takie mini doświadczenie u was właśnie w grze. I uwaga, dobra, tutaj daję kompostownik, tutaj daję, słuchajcie, albo może nie, że da się przejść przez ściany? Nie! Chodzi o X-raya, dobra, a ja już myślałem, że... A nie, też! Czyli macie X-raya i macie możliwość przejścia na górę, czyli macie dwa sposoby. I to jest zarąbisty sposób, jak macie jakieś, wiecie, chcecie zrobić tajemnicze przejście gdzieś, nie? Że po prostu wbijacie sobie tutaj cyk, cyk, pyk i jesteście, nie? I nikt nie wie o waszym tajemniczym pokoju. Oho, dobra. Steve idzie do swojego domku, który znajduje się blisko wioski villagerów. No dobra. On, jak możecie zauważyć, ma ender perłę i ma chleb i... Czy on zrobił endowy chleb? Zaraz, zaraz. Serio? W sensie... Nie, enderowy chleb. To się nie skończy dobrze. Czy on jak zawsze da to swojemu kumplowi? Tak, da to swojemu kumplowi, wiedziałem. I on to zje i będzie masakra. Patrzcie to, dobra, rzuca mu ten chleb, on go łapie i czy on go od razu zje? Zjesz to, gościu? Oj, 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 on to je! Patrzcie, zamienił się w Ender Herobrine'a. Ojo, dobra, okej. I co teraz się wydarzy? Czekaj, bo on się przeteleportował się. Ej, czy on po prostu poszedł w świat? Nie, czekaj, co on robi? Czemu on? Już myślałem, że on będzie chciał mu zrobić krzywdę. A on po prostu się teleportuje i wygląda, jakby dobrze się bawił. Pa, i nawet wrócił do swojej jakby pierwotnej formy. No dobra, czyli jakby nic strasznego się nie wydarzyło. Okej. Steve jest na Flatworldzie, ma tutaj linę, ma płotki oraz jajko spawnujące kurczaki. Dobra, ja już wiem, co tu będzie. Zrespi masę kurczaków i połączy je liną i one będą sobie... Jezu, jaki sadysta, nie? Ej, masakra, patrzcie to, patrzcie to. I mamy kurczaka, który se lewituje zaraz pod mapą w Minecraft. Nie no, po prostu super. <laughs> Kurde, dobra, jesteśmy w Garry's Mod, ale to Minecraft i jak możecie zauważyć, oj, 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 oj. Podziało się tutaj naprawdę dużo nieprzyjemnych rzeczy, jak sami widzicie. No ale dobra, teraz najważniejsze pytanie, kto stoi za tą zbrodnią? To mnie naprawdę ciekawi, bo zazwyczaj są to jakieś straszne postacie. O nie, on zejdzie tu na dół, zszedł tutaj na dół. Oj, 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 oj. Oj, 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 ty, ile tu lawy w ogóle. Co jest? O kurde, tutaj villagerowie też pokonani. Ej, słyszycie te dźwięki? Ej, dźwięki są takie, jakby to coś było mega niedaleko. Wydaje dźwięki jego postać, nieważne. Dobra, wchodzi na górę. Mamy tu TNT. Tutaj mamy... Yo! Ej, to on rozwalił całą wioskę jakby, całe gospodarstwo tutaj. Wszystko, co tutaj było, to po prostu wziął i... No sami wiecie co, no nie muszę chyba mówić, no widzieliście, ale tak czy siak, dobra, on sobie stąd idzie i... <gasps> Nie gadaj, że to Zonomali, postać z Zonomali, o nie, oj, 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 oj. No z tym to raczej by chłop nie miał szans. No to jest Zonomali, hello. Ale dobra, teraz przyszedł czas na przyjemniejsze rzeczy niż postać z Zonomali. Uwaga, Steve robi tutaj lasek w Minecraft, no dobra. Brzmi to naprawdę dobrze i zasadził trzy drzewka i teraz odpala sobie tutaj, teraz stawia tutaj portal do Endu. Nie wiem Po co, ale aha, okej, dobra, czyli będzie lewitujące drzewko, o to chodzi. Kurde, no jakby nadal kogoś dziwi, że tak można robić w Minecraft Bedrock. Ale czekajcie, bo chłop rozwalił cały portal, no dobra. I on próbuje to, jakby wiecie, o co chodzi, wyrosnąć i jak lewitowało się nie da, a jak jest na dircie normalnie. Ej, dobra, to jest porąbane. Oho, znowu skrzynka. Uwaga, co w tej skrzyni będzie? Mamy obsydian i mamy, słuchajcie, zapalniczkę. Czyli będziemy szli do netery, piekło, okej. Zobaczmy, co zrobi Steve w tym piekle. Uwaga, odpala portal. No jak gdyby nigdy nic się odpalił, no dziwne, jakby się nie odpalił, no o nie. <laughs> Czy on naprawdę wgrał sobie modyfikację do fizyki w Minecraft? W sensie, o, miał fajny efekt, co by nie gadać, naprawdę ładnie to wygląda, ale no widziałem to już z 10 tysięcy razy. Chociaż wygląda to, jakby szyba się rozwaliła, nie? Szczerze mówiąc, ale no mi się podoba. A wy możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. <laughs> Jaka kupa w ogóle została z tego portalu, nie? Okej, co my tu mamy? Mamy znowu sadzonkę z bone mealem oraz cobblestone z dirtem. No dobra, co Steve tutaj? Okej, wyrósł ogromne drzewo. Teraz, dobra, ja wiem, co on zrobi. On będzie chciał wyrosnąć te ogromne drzewo, ale da jakby nad to cobblestone, albo i nie. Dirta daje, dobra, daje dirta. Normalnie wyrośnie, czekajcie. Tak, normalnie wyrosło. Zamieniając, jakby nie zamieniając tego dirta, tylko ten dirt został. Czyli tak samo będzie działo się z cobblestone'em. No chyba jak oglądacie mój kanał dłużej, to no mogliście wiedzieć o tym, nie? Więc moi drodzy, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Nieco krótko, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, wiecie, co robić. Zapraszam też na mój drugi kanał, do którego znajdziecie link w opisie. No i co? Widzimy się już jutro. Trzymajcie się, na razie i elo! Wow!